Ta bramka będzie miała duże znaczenie, bo przecież o piłkę ręczną przede wszystkim dzisiaj chodzi.
Przygotowanie do sezonu, tak jak w tamtym roku, pracowaliśmy na własnych obiektach. To, co się zmieniło, to to, że <clears throat> turnieje, które rozgrywaliśmy, to był turniej w Danii i turniej w Czechach, czyli rywale już nie z naszego podwórka, tylko gdzieś tam z Europy, trochę inne granie, trochę inaczej to wyglądało, także myślę, że naprawdę te turnieje przyniosą efekty. Co do drużyny, to odeszła nam Emila, to już wiemy, Galińska, doszła Wiktoria, druga Brazylijka. Myślę, że będziemy mieli z nim pociechę, zgrywa się z zespołem, ale myślę, że miesiąc, dwa i naprawdę pokaże swoje walory. Natomiast co do celi, to jak co roku Vistal zawsze walczy o najwyższe cele i w pucharach, i w lidze. Ale to wszystko zweryfikuje boisko.
Powiedzieć. Witamy serdecznie. Ja jestem Szymon.
Ja jestem Wojtek.
I tutaj będziemy fikać.
Z okazji jakiej drużyny tutaj się spotykamy? Kto? Co? O, jesteście!
Dziękujemy bardzo! Wszystkiego najlepszego w nadchodzącym sezonie! Wojtek Rybiszewski, Szymon Jachimek.
Szymon Jachimek!
Było nam bardzo miło, powodzenia, do zobaczenia na meczach.
Proszę Państwa, jeszcze raz serdecznie dziękuję za przybycie i oddaję głos.
Na początek chcielibyśmy bardzo, bardzo serdecznie podziękować wszystkim partnerom, którzy wspierają klub przez cały rok. Teraz nadszedł czas na miły gest.
Życzę wszystkiego najlepszego, wspaniałych występów, wspaniałych zwycięstw.
Kilka słów. No cóż, ja bardzo się cieszę, że po raz kolejny możemy się spotkać i bardzo się cieszę, że zespół nasz, którym jesteśmy sponsorem, no, osiąga tak duże sukcesy. I cóż, no, mam nadzieję, że ten sezon będzie jak zwykle jeszcze lepszy niż poprzedni.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Wydaje mi się, że czas najwyższy, żeby też zespół w Gdyni zaczął grać w Lidze Mistrzów, więc tego serdecznie życzę, wszystkiego dobrego.
W tym roku dziewczyny osiągnęły bardzo znaczące sukcesy. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku będą jeszcze lepsze.
Kasia Janiszewska. Gabriela Urbaniak. Ola Woś.
Aleksandra Zyk.
Brawa, brawa!
Anna Szarawaga.
Bardzo dziękujemy za tak fantastyczne przygotowanie. Z roku na rok coraz więcej oczekuje się od nas, ale jest tak fantastycznie wszystko przygotowane, że się boimy, co będzie za rok tutaj w Tokarach. Dziękujemy bardzo dyrektorze, prezesie, wszyscy, którzy brali udział w tych przygotowaniach, jest fantastycznie. Zróbcie hałas dla prezesa!
Siema! Siema!
Drodzy Państwo, zapraszamy serdecznie na
Tam będzie można pójść z trenerkami i troszeczkę się podszkolić, jeśli chodzi o małą piłeczkę.
Mecze Vistalu Gdynia w nadchodzącym sezonie, we wszystkich rozgrywkach pucharowych, których będzie mnóstwo. Mam nadzieję, że razem wygramy. Wojtek jest z Gdańska, więc nie przyjdzie.
Ale będę chodził i będę wspierał Vistal Gdynia.
O! A ja też. Do zobaczenia. Na razie.